Lordzie Hagenie, Lordzie Hagenie. Nastąpił kolejny atak bandytów. Dobrze, a więc wyślę tam Arrona. Co jest Hagen? Załatw bandytów z latarni. Dobra, już ruszam.
Się kiedykolwiek zmieni.
Nie musisz mi tego mówić.
Wcześniej.
I tak mam wysłuchać.
Przecież wiadomo o tym od dawna.
To żadna tajemnica.
Czemu nikt mnie nie słucha?
A z morza wyłonił się lord.
Oj, wszystkim nie opowiadaj mi takich rzeczy. Lepiej by było, gdybyś...
O cholera, będzie rozroba. Czas wracać.
No, słyszałem to i owo.
Mówią to i owo.
Tak jakby mnie... I to jest prawda.
Trzeba po prostu słuchać.
Nie mów, że o tym nie wiesz. Możemy tylko siedzieć i czekać.
Ale on zawsze wie lepiej.
Skąd zatem to masz?
Ode mnie nie usłyszą nawet słówka.
Nikt nie chce tego słuchać.
To żadna tajemnica. Taki głupi, na jakiego wygląda.
Zadanie wykonane. Masz to swoje złoto. Bywaj.